Lecimy po newsy.
Spend as much.
Jakiś czas temu firma EA obraziła się na Steama i usunęła z niego wszystkie swoje gry, żeby działać w ramach swojej platformy Origin. Teraz jednak sytuacja się zmienia. Od tego tygodnia na Steamie można kupić kilka gier elektroników, np. Need for Speed Heat, Crysis 3 czy Dragon Age Inkwizycja. Co więcej, na platformie Valve będzie dostępna niedługo także subskrypcja EA Access, dająca dostęp do wybranych gier studia w zamian za miesięczną opłatę. Tanie gry od EA na Steamie już wkrótce.
Cops are on another level at night.
Wyobraź sobie taką sytuację, wchodzisz do łazienki, żeby skorzystać z toalety, ale podczas sikania toaleta staje ogniem. Taki fantastyczny błąd trafił do The Sims 4 w aktualizacji o diabelskim numerze 1.63.133.10.20. Pakiet przygotował grę na premierę Eco Lifestyle, nowego dodatku skupiającego się na życiu ekologicznym, ale przy okazji wprowadził do gry tak kuriozalne niedociągnięcia, jak podpalanie toalety podczas załatwiania potrzeb. Studio Slightly Mad zapowiedziało Project Cars 3, grę, o której wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu. Trzecia część motoryzacyjnego kombajnu wyjdzie latem na PC-tach, PlayStation 4 oraz Xbox One. W tle oglądacie pierwszy oficjalny zwiastun przygotowany w całości na silniku. Co do zawartości, twórcy zapowiadają ekscytujący tryb kariery, asynchroniczny multiplayer Rivals oraz około setkę samochodów. Kącik mrocznych zagrań w branży gier. W artykule Bloomberga czytamy, że firma Take-Two miała doprowadzić do problemu studia Star Theory, odpowiedzialnego za Kerbal Space Program, po to, by podkupić jego pracowników. Wydawca kupił prawa do marki w 2017 roku i kontynuował serię wraz z zapowiedzią Kerbal Space Program 2. Początkowo prace przebiegały dobrze, ale 6 grudnia ubiegłego roku pracę nad grą przesunięto do zespołu Intercept Games. Samych pracowników Star Theory zachęcono do dołączenia do nowej ekipy. Początkowo deweloper się opierał, ale pandemia na świecie zmusiła go do rozwiązania zespołu. Co z Kerbal Space Program 2? Pracuje nad nim nowe studio z podebraną przynajmniej częścią starej ekipy. Sama premiera ma nastąpić pod koniec 2021 roku. Firma THQ Nordic zapowiedziała remaster Kingdoms of Amalur, zatytułowany Re-Reckoning. Nowa wersja gry ma zapewnić świetną grafikę, podrasowany gameplay, a także wszystkie DLC, jakie gra otrzymała w pakiecie. Z przecieków wynika, że gra miałaby pojawić się 11 sierpnia, ale to nie zostało potwierdzone. Kingdoms of Amalur wyszło w 2012 roku i zebrało dobre oceny. Przy grze pracował m.in. pisarz fantasy R.A. Salvatore.
I die knowing that.
Frontier Development szykuje nowe rozszerzenie do Elite Dangerous zatytułowane Odyssey. Jak zapewnia deweloper, będzie to najbardziej rozbudowany pakiet treści do gry, który wprowadzi m.in. możliwość opuszczenia kokpitu statku kosmicznego i zwiedzania planety z perspektywy pierwszej osoby. Pojawią się też misje dyplomatyczne i handlowe, postacie niezależne i mnóstwo innych atrakcji, a wszystko to w otwartym świecie, gdzie spotkamy innych graczy. Premiera Odyssey na początku 2021 roku. A z innych wieści, premiera startu sezonu trzeciego w grze Fortnite została przesunięta.